Dobra, witajcie, zapraszam was na mój kolejny odcinek z Pokemon Unite. Dzisiaj pokażę wam w sumie dwa materiały, które udało mi się zagrać na live właśnie, na Twitchu, udowadniające, dlaczego człowiek nie powinien się poddawać podczas rankedów. Dużo ludzi się ze mną kłóci, że o Jezu, poddawanie, szkoda czasu, można przewidzieć, że i tak przegraliście. Bullshit. Nieraz było tak, że dosłownie widać, że przegrywaliśmy, a wygraliśmy. Tu jest jeden mecz taki, gdzie się drużyna chciała poddać, moja, a okazało się, że wygraliśmy. I to z dużą przewagą. Niestety Zapdos jest overpower, póki go nie znerfią, nie ma co się poddawać kuźwa w czwartej minucie. Wszystko się tak rozważa w ostatnich 2 minutach. Kolejny mecz był taki, że drużyna przeciwnych się poddała, bo myślała, że przegrywają. Okazało się, że my wygrali. W każdym razie już więcej koniec spoilerów. Jeżeli chcecie więcej takich materiałów, albo chcecie właśnie grać ze mną lub oglądać właśnie na żywo takie materiały, jak się wkurzam i denerwuję się, rage'uję, wbijajcie na Twitcha, link jest w opisie www.twitch.tv/superbananil, jak Lidia na końcu. Wbijam albo live. <laughs> W każdym razie zapraszam Was tutaj do tych właśnie live'ików. A na razie to było wszystko. Zapraszam Was na odcineczek. Oglądajcie sobie te mecze. No trochę tam się porage'owałem, ale jestem trochę toxic podczas meczu Pokemon Unite. Niby gra dla dzieci, ale bardzo się tutaj toksikuję. A i pytanie, ale to pod koniec odcinka. Ready, go! A kurde, nie zacząłem, gdzie idę? Oni idą na górę. Ja idę na dół. O nie wierzę. Nie, proszę was, nie wierzę. Nie gadajcie, że poszliście we dwójkę na dżunglę. Czemu na rankedach? Ja się pytam, na rankedach, na randze ekspert są takie gamonie, którzy idą na dżunglę we dwójkę. Dlaczego to się dzieje? Wytłumaczcie mi. Ta gra jest tak długo już. Jak ty doszedłeś do tej rangi, pytam się. Całego expa dżunglerowi. I poszedł do tego jeszcze na górę. Kiedy jestem sam na dole w ogóle. On w ogóle patrzy na mapę, gościu? Się pytam, co on miał w ogóle... Co autor miał na myśli, się pytam łaskawie. Bo ja tego nie ogarniam. Dobra, potrzebuję bardzo pilnie. No co jest? Siema Torix, witam serdecznie. Elo, co tam?
Co tu się dzieje? Ja nic nie zrobię. Bez ulta? Teraz by się ult przydał, ale jakby się przydał? I teraz wskoczył. Po śmierci. Jeden przycisk ulcik. No kuźwa, to było takie idealne miejsce, nie ma po 50 kulek. Trzeba ich zjechać, bo zostało 2 minuty, 20 sekund, dobra. Jak oni teraz z tym wjadą, nasi powinni się ruszyć. Ha ha! Ha ha! Wise Glass, Shelby, Energy. O, Energy Amp, co robi Energy Amplifier? <laughs> Poddali się! Poddali! <laughs> Dlatego mówię, że poddawanie jest takie
10、
Ja pierdzielę i... <laughs> Poddawanie się jest tak Niech mi teraz ktoś udowodni, że poddawanie się ma jakiś sens.
10、
Powtarzam to od samego początku. W tej grze nigdy nie wiadomo, czy wygrasz, czy przegrasz. No chyba że faktycznie macie 5 punktów niezrobionych.
10、
Ale tutaj było porówno, bo nie zrobili Zapdosa, to się poddali. A zobaczcie, jaka różnica punktów. Mogli nas tam dojechać, bo my sobie dobrze nie radziliśmy, nasz team. Nasz team grał dzisiaj, ten team grał bardzo chaotycznie. Ja nie mogę z tego po prostu, nie? No bo się poddali. Czego ich, co ich to boli, te wytrzymać tę minutę? I coś może ugrać. Już nieraz byłem taka sytuacja, że się szale przewracały na jedną stronę. Przecież byliście świadkami na live'ach, że wygrywało się z przegranej. Na górę? Pięknie, jedziesz, Pikacz.
Znaczy uważam, że ja jestem w ogóle zdania, że każda postać jest dobra, tak szczerze, wiesz? Trzeba być otwarty umysł i dobre buildy zrobić, ale oni mają dystans już poziomów. Nasz team w ogóle się nie rusza na dół. Dobra, udało się. Ciśniemy ich. Dobra passa. O, chyba wleciał. O, za dużo ich, za dużo! Czwórkę? O im? Aj no. No to Peposad faktycznie. Chyba poziom, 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 poziom bronić. Fucking. A oni tu we czwórkę się zmówili. O kuźwa. Z 11 poziomami. Ale nas cisną. Będzie rankedzik przegrany prawdopodobnie, ale walczymy do końca. To mówią, wszystko może się zdarzyć. Szczególnie, że potem są liczone punkty dwukrotnie. Też dobry taktyk, nie? Tak grupowo pojechać. Co jest? Co jest? Co jest?
お前はもう死んでいる。何？
I oni w tym momencie grają już na pół gwizdka mój team, nie? Ogólnie. Część się podała. Nie próbują wrzucać nawet kulek. No tak to jest, nie? Ogólnie. Bo oni już się chcą poddawać. Pikachu, dasz radę wybronić to. Zjechali nasz punkt. Ale się blokuje dzisiaj tym surfem. Co jest? Czemu mi ult nie wskakuje? O co kaman? Pytam się. O co się pytam z tym ultem chodzi? Nie zrobimy Zapdosa. Zrobiliśmy! Czy zdążymy dobiec?
Zdążymy. Ale mnie zultował. Dopiero teraz? I kumacie to? Znowu kolejny dowód. Cały team w piątej minucie chciał się poddać. Cały team. 5 minut zostało do końca. Chciał się poddać. Dwie osoby chciały walczyć tylko do końca. Dokładnie pewnie Skryba i ja. Tamci się poddali. To jest właśnie kolejny dowód, drugi pod rząd, że poddawanie się jest totalnym debilizmem. Dwa razy pod rząd. Byliśmy całkowicie na przegranej pozycji. Zobaczcie, jak Zapdos to zrobił. Te wywody trochę wypikałem tam niektóre rzeczy, ale rozumiecie, no niestety YouTube, nie, przekleństwa i te sprawy. W każdym razie zapraszam was na Twitcha, jak powiedziałem jeszcze raz, tutaj link w opisie. Zapraszam was na grupę Pokemon United Polska. Tam możecie się doradzić, popytać innych ludzi itp. Itd., tak? Więc zapraszam was tutaj na tą grupkę, jest coraz większa, chyba zaraz będzie największa w Polsce, ale miejmy nadzieję, że w końcu się nam uda. I co? To by było na tyle, do usłyszenia i cześć.